Przejdziemy się za takie fajne trzcinki. Jest fajne podejście do wody, troszeczkę się dostaniemy tam w woderach. Zrobimy parę rzutów. Wczoraj tam były 4 fajne brania. Także spróbujemy dzisiaj też coś hapsnąć. Niedługo, 2 godzinki tutaj poobrzucamy tylko te ciekawsze miejscówki. Lecimy dalej na zachodnią granicę województwa. Też są fajne takie starorzecza, dołki odcięte od głównego nurtu rzeki. Także spróbujemy tam sprawdzić, co się dzieje. Powinno brać. Już się zaczyna robić troszkę chłodniej, choć dzisiaj znowu praktycznie 20 stopni, ale już mamy informację i wiemy, że szczupak już się obudził, zaczął troszkę gryźć. Także z powodzeniem na pewno coś złapiemy. Zacznijmy rzucać. Jest tutaj troszkę tego mułu, co?
Jest, jest. Ja muszę się trochę schłodzić.
Zagrzałeś się. Siedzi.
<laughs> Jest ta przynęta, jest hit. To jest hit. Nie ma lepszej. A i też miałem pobicie.
Proszę zobaczyć. W pierwszym rzucie daiwa. Pierwszy rzut, od razu ryba. Podobnie jak od kilku dni, taka sama sytuacja. Też miałeś pobicie?
Też miałem pobicie.
Taki niewielki, 35 cm może.
Proszę.
Od kilku dni mam szczęście, praktycznie w pierwszym rzucie zapinam rybę.
Czyli bardzo dobrze potrafisz określić, gdzie ona może być.
Oczywiście. Ja wiem, gdzie ona stoi. Tam właśnie. <laughs> Ona jest zawsze tam, gdzie ja akurat myślę, że ona jest.
No, żygajki takie tu będziemy łapać ciągle.
No ja wiem. Tu mówił pan wędkarz, że piątka była.
Tak?
No. Na żywca.
O, tam też na żywca lecą.
Tak. No.
We dwóch. Ale akcja, co?
Tu.
Pierwszy rzut. Tak samo jak na Dąbiu. Mówię ci, wchodzę, pach, od razu strzał. Stoją pod tymi kapelonami.
Czekają.
Co?
Uciekają, tak.
No to nie.
A! U! Jest! Siedział, ale...
Co?
Tu mi lata koło.
Coś fajniejszego? No.
No ale chce mi kurde w te kapelony ucieka.
Podebrać ci go?
Możesz go wziąć. Uuu.
No, będzie 70. Okej. Proszę bardzo. Zajmij się nim teraz.
Ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, ale panie kapitanie, nie mam tych kleszczyków.
Czekaj, już ci daję. Ci daję sprzęcik. Sprzęt ratunkowy. Pierwszej pomocy. Pokaż. Fejsa. <laughs> Musisz go trzymać mocno.
Już chyba czekaj, chyba się nie wypiął się. Zniszczył, daj, już zniszczył. To wytnie się.
Dawaj. No go trzymać.
Czekaj, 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 czekaj.
Musisz go trzymać, kurde. Trzymaj go. Pomiary.
Pomiary, pomiary, pomiary.
Już ci daję.
A, masz, tak?
Przyłożysz tam
Będzie?
68. 68. A wagi nie masz, nie?
Waga, waga, waga.
Masz wagę?
Moim fachowym okiem.
A, bo to jest ten fluorokarbon. Nie, jest tutaj przyszczyp ten. Tak jest lekko, ona wytrzymałość będzie.
Mamy szczupaczka.
Tak to wygląda. No, ile to będzie miał? Z 55?
Gdzieś tyle będzie miał.
No i fajnie, no i fajnie. A się zaczyna się powoli. Lecimy dalej. Idziesz go puścić?
No, wypadałoby taki maluszek.
Weź go rzuć i spróbujemy na coś zapolować większego. Dzisiaj jesteśmy tutaj w zwiększonych siłach. Wzięliśmy ze sobą dziadka do pomocy, żeby nam z tym wszystkim tutaj pomógł. Dzisiaj gryzą ostro, także wszystkiego sami nie obrobimy. Musieliśmy tutaj wziąć moce kolejne.
Zobacz, jaki haczyk. <laughs>
Co to, szesnastka?
Dziadek nam też dzisiaj nie próżnuje.
Szesnastka. Szesnastka.
O,
Nieładny?
O, dziadek.
Ładna rybka, nie?
pokaż.
O,
Piękny, pokaż. No.
o na bata?
35 centymetrów.
No basta, wszystko.
O, to była zabawa.
No, mi weszedł jeszcze w kapelony, mówię, o koniec, ale zaczekałem, wyszedł i...
Do akwarium go. Będzie dobry na suma.
Idealny. Na zasiadkę.
Taki?
No.
<laughs>
No takiego sumika do 10 kg starczy.
No.
Nic teraz, nie?
Jest.
Co?
Siedzi.
Siedzi?
No.
Poczekaj, trzymaj go. No. Co jest? Tak? Coś małego, co? Ale szprotka.
Nawet nie ma siły powalczyć.
Ale jednak... Ale się oplątał. Widziałeś to? Dlatego nie miał siły walczyć. Bo się splątał. Od razu go tutaj wyczepimy. I niech sobie od razu płynie.
No, maluszek.
Jup.
Poszedł.
Poszedł.
I co, inny kolor?
Inny kolor też jest skuteczny, ale cały czas ten sam model.
Też się sprawdził. Ten sam model, cały czas, ten sam rozmiar, ten sama gramatura.
Tak.
Wszystko to samo, tylko ta sama praca.
Tylko kolorek.
Tylko kolory różne się sprawdzają. No dobra, no lecimy dalej. To już będzie czwarty.
Trzeci dzisiaj.
Trzeci dzisiaj?
W ciągu jednej godziny.
Nie, ty trzy, ja jednego.
Aha, no tak.
Cztery. Cztery sztuki na razie w ciągu godzinki. A mamy dopiero co ledwo co po południu. Lecimy dalej. Dojechaliśmy na nową miejscówkę. Też starorzecze, takie ciekawe. Sprawdzimy, co tutaj będzie się działo. Dużo wody jest. Wpływ do rzeki, do Odry jest. Także woda i ryba na pewno się tutaj miesza, wchodzi, wychodzi. Także spróbujemy. Zaraz troszkę porzucać. Jest tutaj trochę kapelonów. Jakieś wędkarze są, ale niewiele. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Proszę bardzo. Wyśmienita woda. Próbujemy.
Chyba musisz mi pomóc. Widziałem atak pod wodą się nagrał. Pod wodą atak. Tutaj, stąd, tak na takiej głębokości już wyciągałem gumę i wyskoczył strzał.
No.
Będzie nagrany pod wodą.
No.
Weź kij.
Super. Panie szczupaki.
Zobaczcie, jak tamten.
Rek, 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 rek.
Coś takiego. Ale silny.
Ile jest? Zaraz sprawdzimy. To by mnie zaraz upierdzieli. No 60.
60?
No. 60.
Zważymy.
I ważymy od razu. Pod palca tak sobie.
No.
No. I proszę ja ciebie, czekaj.
Kilo.
Kilówka.
Coś takiego. Szczupak z kałuży. Na dzisiaj kończymy nasze obławianie dołków, kałuży z wynikiem 5 szczupaczków, spięty okoń, karaś ładny, kilka krąpi, kilka płotek.
Karaś. Tak. Chodź. No.
Także dzień uważam za udany. Druga część obławiania kałuży. Zapraszam na następne. Na pewno jeszcze będzie edycja, także do zobaczenia nad wodą.